Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Donald Tusk chyba totalnie już spanikował, a koalicja zdaje się rozpadać na naszych oczach. Redaktor Karolina Lewicka z Radia Tok F M, najbardziej lewicowego zaplecza medialnego rządu trzynastego grudnia, ostrymi słowami opisała atmosferę panującą w koalicji po spotkaniu, które miało ją oczyścić i naprawić.
Każdy z nas zapewne rozmawiał z wieloma politykami od niedzielnego wieczora. Ja też rozmawiałam. Chciałabym powiedzieć, że kiedy zadaję fundamentalne pytanie, jak jest, jeżeli chodzi o koalicję, to otrzymuję odpowiedź, której nie jestem w stanie Państwu teraz zacytować, ponieważ jest to, tak, jest to słowo, które zaczyna się na C H, a potem następuje U otwarte, tak?
Słowo niecenzuralne?
Więc już chyba wszyscy wiemy, o co chodzi.
O.
Zwieńczeniem tego spotkania była konferencja prasowa z udziałem marszałka Sejmu Szymona Hołowni, wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz lidera Lewicy Włodzimierza Czarzastego. Przebieg tej konferencji został bezlitośnie podsumowany przez Lewicowy Ośrodek Analityczny, którego opinię przytoczyła redaktor Lewicka. Posłuchajmy.
Przed sobą e, codzienny raport kolektywu analitycznego Res Futura o wczorajszej tejże konferencji właśnie. Cytuję. Została powszechnie odebrana jako symbol politycznej bezradności i oderwania od rzeczywistości. W przestrzeni komentarzy dominował przekaz, że wydarzenie nie przyniosło żadnych konkretnych rozwiązań, a wręcz pogłębiło obraz rządu jako nieefektywnego i skupionego na autopromocji. Całość wydarzenia została oceniona jako inscenizacja bez treści, niezdolna do odbudowy społecznego zaufania do koalicji.
Mam przed sobą codzienny raport kolektywu analitycznego Res Futura o wczorajszej konferencji. Cytuję, została powszechnie odebrana jako symbol politycznej bezradności i oderwania od rzeczywistości. W przestrzeni komentarzy dominował przekaz, że wydarzenie nie przyniosło żadnych konkretnych rozwiązań, a wręcz pogłębiło obraz rządu jako nieefektywnego i skupionego na autopromocji. Całość oceniono jako inscenizację bez treści, niezdolną do odbudowy społecznego zaufania do koalicji. Pokazuje to, że rządowi zależy wyłącznie na P R i poprawie własnego wizerunku, a nie na realnej poprawie sytuacji obywateli. To właśnie skłoniło posła Polski dwa tysiące pięćdziesiąt do postawienia postulatów, by rząd powołał sobie nie jednego, ale aż trzech rzeczników prasowych, osobno dla młodzieży, osób w średnim wieku oraz seniorów. Jednak najważniejszą wypowiedzią tygodnia pozostają słowa Włodzimierza Czarzastego z tej samej konferencji prasowej. To on, a nie liderzy Trzeciej Drogi, poinformował, że Trzecia Droga właśnie oficjalnie przestała istnieć.
My
W cztery środowiska polityczne chcemy dawać Polakom bezpieczeństwo.
Choć mogło się wydawać, że taką deklarację powinni złożyć Władysław Kosiniak-Kamysz lub Szymon Hołownia, zrobił to lider Lewicy. My, jako cztery środowiska polityczne, chcemy dawać Polakom bezpieczeństwo, stwierdził Czarzasty. Dotychczas koalicję rządzącą tworzyły trzy środowiska: Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica. Teraz, jak słyszymy, są już cztery. Oznacza to, że Polskie Stronnictwo Ludowe i partia Szymona Hołowni chcą występować oddzielnie. Przytoczone wcześniej słowa Włodzimierza Czarzastego dają do myślenia. Tym bardziej, że politycy tej formacji nie chcą już nawet mówić o trzeciej drodze. Zobaczmy, jak Szymon Hołownia uciekł od pytania o dalsze losy tego projektu.
A któryś z panów bierze uwagę, że wejdzie do rządu? Bierze pod uwagę taki scenariusz i też coś z trzecią drogą?
No ja już wielokrotnie na ten temat się wypowiadałem i moje stanowisko pozostaje niezmienne. Cieszę się, że za każdym razem mogę w poczuciu też własnej integralności i konsekwencji powtarzać to samo. Nie, nie wejdę do rządu i nie będę też pełnił funkcji wicemarszałka Sejmu. Po tym, jak zostanie zrealizowany zapis umowy koalicyjnej, zostanę wolnym politycznym elektronem, w posłem Rzeczpospolitej i mam wrażenie, że to też odpowiednio zaszczytne miejsce dla kogoś, kto chce Rzeczypospolitej służyć.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, Telewizja w Polsce.
Również Władysław Kosiniak-Kamysz unikał jakiejkolwiek odpowiedzi na temat przyszłości projektu, którym wraz z Hołownią zwiódł kilka milionów wyborców. Trzecia droga miała być alternatywą, a okazała się dywanikiem, po którym Donald Tusk wszedł do kancelarii premiera. Dziś oba środowiska grają oddzielnie. Dlaczego? Ponieważ Tusk postraszył rekonstrukcją rządu. Gdyby Trzecia Droga pozostała jedną formacją, mogłaby stracić kilka resortów. Działając oddzielnie jako P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, trudniej będzie Tuskowi odwoływać ich ministrów. Z każdym takim ruchem musi się liczyć z utratą głosów w Sejmie. Nie miejmy jednak złudzeń, nikt nie zamierza wychodzić z koalicji. Choć Kosiniak-Kamysz pozoruje niezależność, rozsyłając ankiety do członków P S L z pytaniem, czy powinni rozważyć współpracę z PiS i Konfederacją, wiadomo, że to tylko polityczny teatr. Liczą się stołki, limuzyny i apanarze. Przykład? Redaktor Beata Lubecka zapytała minister klimatu Paulinę Hennig-Kloskę o to, że córka polityka P S L została wiceprezeską jednej z czołowych spółek Skarbu Państwa, K G H M. Reakcja? Zbycie tematu.
A co pani na to, że córka polityka P S L u została wiceprezeską, no, takiej wiodącej spółki Skarbu Państwa K G H M?
No to ja, ja trzymam, rodzi- trzymam rodzinę z daleka od polityki e, publicznych stanowisk, ale
Anna Sobieraj-Kozakiewicz. No ale mm, W Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska to tam jednak... Ja, że rodzina nie, ale koledzy z partii tak, no przecież jednak...
Żadna moja rodzina nie pracuje. Fachowcy i eksperci.
Aha, ale...
Dzieci polityków, rodzina polityków też ma prawo gdzieś pracować.
I tak, mimo że Trzecia Droga się rozpadła, Hołownia i Kosiniak-Kamysz nie wychodzą z koalicji z Tuskiem. Będą trwać w niej tak długo, jak tylko się da, najpewniej do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Choć mamy nadzieję, że procesy gnilne, które już teraz zachodzą w koalicji, doprowadzą do zmiany szybciej. Bo każda zmiana będzie zmianą na lepsze. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego nie mieliśmy gorszego rządu i raczej mieć nie będziemy. Po niepowodzeniu Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich coraz głośniej mówi się o konieczności renegocjowania warunków współpracy wewnątrz koalicji. Najwięcej sygnałów w tej sprawie płynie ze strony Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, której liderzy mają poczucie marginalizacji w procesach decyzyjnych. W kuluarach słychać, że Szymon Hołownia chce wzmocnienia swojej pozycji jako marszałka Sejmu, ale jednocześnie nie zamierza rezygnować z niezależności politycznej, którą prezentuje od początku tej kadencji. Koalicja Obywatelska i Lewica odnoszą się do tych żądań z rezerwą, uznając je za próbę przeforsowania zmian służących wyłącznie jednemu środowisku. dziesiątego czerwca odbyło się kolejne spotkanie liderów koalicji, mające na celu zażegnanie narastającego kryzysu. W rozmowach uczestniczyli Donald Tusk, Władysław Kosiniak-Kamysz, Szymon Hołownia oraz Włodzimierz Czarzasty. Według przecieków z zaplecza rządowego omawiano planowaną na lipiec lub sierpień rekonstrukcję rządu, która miałaby uporządkować kompetencje ministerstw i zapewnić większą spójność w działaniu. Niemniej jednak brak konsensusu co do szczegółów oraz niepewność co do lojalności partnerów powodują, że zamiast stabilizacji mamy do czynienia z coraz większym chaosem. Obóz rządzący coraz częściej przypomina zlepek rywalizujących frakcji niż jedną zjednoczoną siłę polityczną. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.